Skok tutaj z drugiego, z drugiego piętra jak najbardziej nie wchodził w grę.
Napisałam do pani profesor, że to byłam ja i że mam straszne wyrzuty sumienia.
Zapytała, to się gary tłuką, to się nasze gary tłuką.
Hejka kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku szkolnym. Mam nadzieję, że ten rok, tak samo jak poprzedni, dostarczy Wam wielu niezapomnianych wspomnień, wspaniałych ocen, no i oczywiście znajomości na długie, długie lata.
Cześć, nazywam się Ania Matuszewicz i w związku z nieuchronnie zbliżającym się końcem wakacji chciałam Wam życzyć udanego powrotu do szkoły.
Mnie tak naprawdę w tej szkole więcej nie było niż byłam, ale myślę, że na tych najfajniejszych imprezach, w tych najfajniejszych momentach w szkole właśnie byłam, z czego się bardzo cieszę.
Ja ze swoich szkolnych lat pamiętam sytuację, kiedy byliśmy już ostatnią klasą, która kończyła tak późno. Mieliśmy mieć też sprawdzian wtedy z matematyki. No i kolega tak niefortunnie zamknął drzwi, że urwał klamkę. I wyobraźcie sobie nasze przerażenie, kiedy zrozumieliśmy, że siedzimy do następnego dnia z panią od matematyki. Klasa była na drugim piętrze, także skok tutaj z drugiego, z drugiego piętra jak najbardziej nie wchodził w grę. Na szczęście e, udało się skontaktować e, z kimś ze szkoły, kto nas uwolnił z klasy. E, udało się nie pisać sprawdzianu, na który oczywiście, jak to zawsze, <laughs> kompletnie nie było się przygotowanym. Także mam nadzieję, że Wy też macie różne takie historie i może chętnie się z nami podzielicie. Wszystkiego dobrego!
Czy miałam jakieś przypały w szkole? Miałam jeden. Na lekcjach online. I miałam przypały. W sumie kilka miałam przypałów. Nie jeden, miałam kilka, ale o jednym Wam powiem. Chyba takim, no dla mnie najgorszym. E, był to sprawdzian z angielskiego. Na angielskim zawsze mieliśmy mieć włączone kamerki, a na sprawdzianach dodatkowo mikrofony. No i w tamtym dniu ja byłam dosyć rozleniwiona i też na ten sprawdzian się nie nauczyłam, bo stwierdziłam, że są lekcje online i jakoś sobie poradzę. Ehm, no i tak naprawdę kamerka obejmowała tylko moją twarz, nic dookoła nie było widoczne i leżał mój telefon obok kompa, na którym ten sprawdzian pisałam. Ale stwierdziłam, że no nie, no nie chce mi się brać tego telefonu, wezmę sobie, otworzę przeglądarkę mm, obok, otworzę po prostu kolejną kartę, no i tam sobie sprawdzę na translatorze słówko z angielskiego. No i wygooglowałam translator, z którego zazwyczaj korzystam na telefonie.
I e, googlując to słówko, znaczy fuj, jak y, googlując, sprawdzając to słówko, e, ten translator przeczytał mi je na głos i cała klasa je usłyszała. <laughs> Łącznie z panią profesor. Oczywiście ja się do tego nie przyznałam, no bo wiecie, wszyscy pisali ten sprawdzian, to nikt nie widział, kto to, kto to, co to i tak dalej. I ja się do tego nie przyznałam i miałam takie wyrzuty sumienia, że <laughs> kilka dni potem napisałam, bo pani się trochę wkurzyła. No, no nie dziwię się, no ktoś ściąga i to <laughs> jeszcze tak perfidnie, nie? No i dobra, no i napisałam kilka dni potem do pani profesor, że mam takie, bo ja nie mogłam spać w nocy, ja nie wiem, ja taka mam po prostu. I ja, ja jestem bardzo uczciwą osobą i ja po prostu no nie mogłam, no nie mogłam tego jakby no, tak przeżyć po prostu. I napisałam do pani profesor, że to byłam ja i że mam straszne wyrzuty sumienia i że trudno, mogę dostać tą jedynkę, ale ja musiałam się do tego przyznać. Ale ona napisała, że spoko, nic się nie stało i tak dalej, i tak dalej.
Na ostatniej lekcji chemii dyżurni mieli przygotować zestawy doświadczalne, tam jakieś zrewki, menzurki, probówki i tak dalej. No i stwierdzili, że sobie zażartują i puścili dźwięk tłuczącego się szkła. Najpierw był jeden dźwięk, potem drugi, trzeci, czwarty i w końcu pani się troszeczkę zestresowała i wystraszyła, że co nasze jakieś tutaj cenne szkła się tłuką. I tak się wychyliła za ściany, żeby zajrzeć do zaplecza i zapytała, to się gary tłuką, to się nasze gary tłuką. No ale wszyscy mieli dobry humor, to też była ostatnia lekcja, wakacje. No wy niestety, wy niestety wakacje już kończycie, ale mam nadzieję, że ta tutaj zabawna historia wam troszeczkę poprawi humory na nadchodzący rok szkolny. No i to chyba tyle.